Oh, good. I what about yourself? So yeah, like my mom just like goes to me, hey, I'm downstairs. Can you like, you know, can you open the door?
Nie wiem, czy to nie za bardzo.
<laughs> And I'm like, why?
Ponosi mnie trochę, nie.
And she's like, I got a surprise for you.
Za bardzo mnie ponosi.
And that was the shower with the L E D lights on, the shower head, you know? So now, if for some reason the electricity is gonna die out in my house, at least I got some light in my bathroom, in my shower room.
Ta kobieta jest bardziej przegrzana jak moje wszystkie zasilacze to Pegasusa.
<laughs>
Wchodzi.
Give it us! Give it us!
O tak! O!
Good boy. We got the four rolls over here. Woohoo! Almost at the start of the session, bringing Mister Monopoly back on his feet.
Ale pierdolnie.
Come here.
Great! Four roll.
Za siedemdziesiąt pięć złotych.
Time to win some money.
Let's go get you some cash, ladies and gents. Whoop.
O Boże. Jackpot. Jackpot. Kurwa. O Boże.
Welcome. Let's do some building.
Ile będzie?
It's time to roll.
X sto, siedem i pół tysiąca i
Big number.
cztery. Lipa.
Onward.
Wizyty u dentysty dawno nie było. O nie, co to jest?
Here.
A to jest... A, tu się dostaje.
It's time to roll.
Podatek dochodowy od zera?
Big number.
Nowy ład chyba, kurwa. Cztery. O Jezu, do paki?
Onward. It's time to roll.
Musi być double, musi być double, bo inaczej to... Do paki. Do paki czy nie do paki?
Great.
Ta, do paki. P D W znowu, pozdro.
Double.
Pozdro do więzienia.
It's time to roll.
Hmm. Double.
Big number.
Musi być jeden double, bo inaczej nie dotrwamy.
Follow me.
Co to?
Kurwa, jebany dentysta, no.
It's time to roll.
Pierdolę, no. Wszystkie zęby mam zdrowe. Cztery, dobra, jest, okej. Kurwa. Nowy ład mnie dojebał.
Great.
Serio. Tu dziesięć procent, tu dentysta pięć stów, inflacja szaleje.
Double.
Kurwa, dentysta. Dobra, teraz double jeszcze niech będzie.
It's time to roll.
Jest! Uhuhuhu! Jest! Tak jest, jest szansa na X sto.
Great. Doubles.
Ale kurwa, rollercoaster emocjonalny. To lubię, moi drodzy. O, to lubię. Tak jest. Tak jest. Teraz ile? dziesięć albo siedem, tak?
It's time to roll. Big number.
sześć, siedem, osiem. osiem albo dziesięć, tak? Dobrze? Powiedziałem? Co to jest?
Let's go.
Ile jest? Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jest! Tak jest! O, tak!
Let's do that again soon.
O! O, tak.
Woohoo! Guys, welcome back.
O kurwa.
Almost over.